Mordo, spójrz tylko na moje dokonania. Wystarczyły mi tylko wielkie starania, żeby mieć możliwość hajsu zarabiania. Jestem mały, ale wariat. Mały, ale wariat. Jestem mały, ale wariat. Mały, ale wariat.
Dzień dobry, witam serdecznie, ja nazywam się Minimajk i właśnie jesteśmy na moim kanale. Są ze mną moje kochane dwa pieski. Moi kochani, nagrywam telefonem, bo mój operator się niestety spóźni. Pierwsze co biorę, to biorę się za śniadanie, później idę z psami, a później jadę na trening. Umówiłem się dzisiaj z Robertem Ruchałą. Umówiliśmy się też na nagranie TikToka z pewną osobą, ale to później wam pokażę. Tak będzie wyglądał dzisiaj mój dzień. Ja już sobie śniadanko zrobiłem. Zajadamy, bierzemy, ogarniamy się, idziemy z psami i jedziemy. Proszę Państwa, ten spóźniony operator. Możecie mu wymyśleć karę. Czy płacimy mu za ten film, czy nie płacimy? Nie, no dobra. Śniadanko zjedzone, pieski właśnie się wyprowadzają. Co, pojedziemy na dworzec, no i później pojedziemy na trening. Proszę Państwa, jeszcze wam pokażę, jak wygląda ogród, bo, bo robię film z ogrodu. Wielkie zmiany. Ty byłeś u mnie na ogrodzie?
Mm, Nie, nie byłem, jak jest zrobiony.
Duże zmiany są.
Cześć. Witam. Witam serdecznie.
Co to masz za urządzenie w ogóle?
Wiesz co, no to są, to są zabawki, które poprawiają koncentrację, czas reakcji, spostrzegawczość, kreatywność w trakcie walki, także, także wszystkie ćwiczenia, które, które się robi na tym sprzęcie bądź piłeczkami, bo też mam zawsze zestaw ze sobą piłeczek, choćby i do żonglerki i go.
Dwa, dwa, dwa.
sto trzynaście, dobra.
Nie puszczam za siebie.
Jest dobrze, nie?
Tutaj lepiej. Dobra, poprawiłem się. Fajne ćwiczenie. Muszę sobie taki sprzęcik kupić.
Dobrze. I następny. Elegancko. I jeszcze. Po pięć rzutów każdy.
Aj!
Ja jestem reżyserem kina akcji, kurwa. Z Hollywooda. TikToki z Hollywooda. Park. Wyczyszczona kamera, aparat. E, nie ma tutaj fuszery. Z całej siły mu zrzuć mu łeb.
No czekaj, daj
Źle upadłeś! To było za bardzo sztuczne. Musisz mu zajebać tak, żeby naprawdę upadł.
przepraszam, już upadnę lepiej.
Dobrze. Dobrze, wykaraskał się. Dobrze.
Lecimy z tym, w końcu walka wieczoru, marzenie spełnione.
Później walka o pas.
Później walka o pas, tak.
No.
Wiecie, no nie spodziewałem się, że to nadejdzie tak szybko, nie? Że docenią mi walka wieczoru, tutaj nagle wiadomo, wypadła inna walka, ale że dostałem walkę wieczoru, a nie ma innego zastępstwa, to jest naprawdę dla mnie takie wyróżnienie i no i dam z siebie wszystko, po prostu jestem gotowy.
No.
Muszę tylko...
A teraz chyba będzie najcięższa walka w twojej karierze, co nie?
Tak, tak, najcięższa walka przede mną, rywal z U F C, miał cztery walki w U F C, co prawda rekord miał tam jeden trzy, ale no był w U F C, no miał cztery walki, nie?
No.
I bił się z Pedro Munhozem, który jest dziesiąty na świecie w tym momencie.
No to. To kończymy, moi kochani, trening z Robertem. Dziękuję Ci, Robercik, za trening. Trzymamy kciuki za Roberta, a my lecimy dalej.
Dziękuję bardzo.
Będziemy się uczyć tańca, a jest ze mną w tym odcinku Kamil Szpejkowski, którego znacie bardzo dobrze z TikToka. Ja dzisiaj właśnie przyjechałem do niego, żeby mnie nauczył jakichś e, dance'ów, e, które się robi na TikToku, które są bardzo popularne. Ja chciałbym się tego bardzo nauczyć i myślę, że ten piękny gentleman jest w stanie mi to pomóc. Przedstawiam Kamila wam wszystkim, bo jeszcze go nie widzieliście u mnie na kanale. Dzisiaj razem będziemy nagrywać wspólny odcinek, gdzie Kamil uczy mnie tańczyć pod TikToka.
Tak naprawdę w trendy to ja nie uderzam za często. Ja wolę jakby swoją fazę wykreować.
Tak? Ja widziałem, że ty tam masz bardzo duże wyświetlenia na tym TikToku, więc no, można by to nazwać jakimś trendem.
Tak. Można powiedzieć, że to ja tworzę trendy. <laughs>
No właśnie. To myślę, że powoli możemy zaczynać. Ja jestem tutaj uczniem, Kamil jest nauczycielem, więc zobaczymy, co wyjdzie z naszej owocnej współpracy.
Let's go. <laughs> Widzisz, ja jakby zajmuję się poppingiem. Popping ma w ogóle bardzo różne oblicza. Jeśli jest, na przykład wyobraź sobie gościa, który robi same fale. Tak naprawdę jest to technika wavingu, falowania w tym poppingu. Jeśli na przykład w Mam Talent zobaczysz gościa, który typowo, wiesz, robi robot dance. To robot dance jest nazwą przyjętą na cele komercyjne, ale oryginalnie to dalej będzie jakby popping. W zależności od tego, co wolimy. Można bardziej się pobawić w coś, żeby było więcej tańca w tańcu i się pobujać, albo można wejść w taką formę N P C K, robota i let's go, nie? W tej technice jedną z najważniejszych rzeczy jest umiejętność zatrzymywania się, czyli tak naprawdę zastygania w miejscu zaraz po zrobieniu ruchu. To się u nas nazywa time stop, ale to jest po prostu pauza. Tak to działa. Żeby to osiągnąć, musisz się troszeczkę ponapinać, więc jeśli jesteśmy zbyt luźni, to nie osiągniemy takiego efektu, bo nie jest to widoczne. Natomiast jak się zepnę ten brzuch, to od razu widać, jakbym był, wiesz, stokilową puszką i jak to wszystko pracuje. I dwie do dołu. Mhm.
Czekaj jeszcze. Kurwa, to ciężkie.
To nie jest taki hop siup, jak się wydaje.
Tak, tak, tak. Okej, ugnijmy się na nogach. I teraz czując te dwa punkty, czyli pięty, tak naprawdę wykręćmy się w bok. Nice. Teraz o wiele luźniej to poszło. Dobra, sekwencja nasza jest ta, jak się zaczynała, czyli ręce do pleców, kolana do boku i teraz odwróćmy to, czyli kolana, plecy, ręce i śmignijmy do boku. Tutaj płynność jest przerąbana, w sensie to trzeba, wiesz, z miesiąc poświęcić, żeby to zaczęło wyglądać.
Ale czuć wszystkie te yy, kończyny.
Tak.
Myślę, że...
<laughs> Pop w ręce. Co tutaj należy zrobić? Najważniejszym dla mnie mięśniem jest triceps, uderzenie czegoś takiego, ale wyczucie go w taki sposób wcale też nie musi być takie oczywiste, więc to jest praca nad swoim ciałem po prostu, nie? Ale w związku z tym, że już masz bardziej fajnie to rozbudowane, to tutaj już to zaczyna pracować. Aha. I im więcej w tym masz praktyki, tym szybciej potrafisz w to wejść i z tego wyjść, bo to jest, chodzi o to, żeby to też nie trwało trzy sekundy, tylko jest uderzenie w muzyce.
No nie jest lekko, powiem tak. To myślałem, że, to myślałem, że to jest łatwiejsze. A to jest trudne. To będzie ciężko, ale myślę, że damy radę. Czego się dzisiaj nauczyliśmy, panie kolego sympatyczny?
Jak się dobrze spocić, wymachać i <laughs> zrobić dobre cardio, nie?
Oczywiście, jak chcecie zobaczyć efekt naszej owocnej współpracy, to zapraszamy serdecznie na nasze TikToki, a my idziemy teraz, w tym momencie idziemy nagrywać kolejnego.
Patrzcie, jak nas wycięło. Bo jak nas wycięło, kurwa.
Tak? Czy... Mam, patrz. O, właśnie widziałeś to?
No, ale zamknąłem oczy.
<laughs> Ale nie, to co ci ten, robiłem ci ten, że puszczasz tą rękę i to co chwilę tam wchodziło, pamiętasz?
No tak. Wiem, wiem. Mhm, tak. Pam, pam, no.
Pam, pam.
To kiedyś mi brat podpowiadał, jak starszy, jak się boksować, to właśnie mówił, że to zbijasz i jebiesz następną.
No.
Prowadzenie uderzeń można tak zwane, robimy machanie ręcznej. Nie wolno tu! Brawo! Janek, stoisz jak na ręce są. I teraz zobaczcie, bark lewej ręki przyklejony jest do brody. No bo uderzam, tak? Jakbym uderzał tak, a partner by, kolega by, sparring partner by uderzał sierpa na przykład, no to po naszym prostym zobaczcie, jak jestem wystawiony. Przy takim wystawieniu brody wystarczy, jak ktoś nas lekko pacnie, jest po wszystkim. Tak naprawdę. Dwa, ciągnij się do wyjście. Noga kontrolowana jest wyprostowana w kolanie. Tak jakbym chciał ściąć mu tą nogę. Czyli kolano, zobaczcie, w momencie kopnięcia minęło oś. Nie jest tutaj wyprostowana noga, tak? Dobra, zmiana osoby, druga osoba.
Karol uczy Paulinkę jak kopać, a później ją w domu wpierdolę.
No.
O jest!
piętnaście sekund. Dawaj, dawaj! Mocniej.
Widzicie, nie wygra ze mną nigdy.
Moi kochani, tak wyglądał mój dzień. Mam nadzieję, że wam się podobał ten odcinek. Ja wam bardzo dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Oczywiście pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę, tak jak Lilusia mówi, co nie? Jeżeli ten odcinek wam się podobał, zostawcie dzwoneczek, żeby być na bieżąco i pamiętajcie o subskrypcji tego kanału. I widzimy się w kolejnym odcinku. Hej!